Tak jak obiecywaliśmy, mamy rok 2012, więc Turek i Droops jak najbardziej z nowymi siłami wracają do Was. No, mamy nowy rok, 2012, koniec świata. Koniec świata. Czy będzie koniec świata? Właśnie. Ciekawa tematyka dzisiaj nam się nadarzyła, ale może przed tym samym, przed nawiązaniem do tematyki audycji, drugi prowadzący audycji, może się nam przedstawisz?
Oczywiście, siemka, Droops was wita.
No, Droops swoim powitaniem powitał Was w nowy rok. Myślę, że humory dobre są jak na nowy rok, tu nie ma co narzekać. Dopiero narzekania się wtrącą pod koniec roku, aby był lepszy 2013, ale <laughs> jeszcze mamy cały rok przed sobą. Jakieś życzenia, myślę, że no, aby ten rok był jednak dobry dla Was. Abyście słuchali nas, abyście komentowali nas. Ale może teraz już przejdźmy do samego sedna audycji, czyli do tematyki audycji. 14 stycznia. Mówi to może wam coś? Tak, 14 stycznia 2012 rok. Odbędzie się na żywo gala DDW Koniec Świata, tak jak wspomniałem na początku audycji, Koniec Świata właśnie. Czy nastąpi koniec świata 14 stycznia 2012 roku? Jak myślisz, Droops? Nastąpi, nie nastąpi? <laughs>
Wszystkie znaki na ziemi i niebie to mówią, wszystko na to wskazuje. No i myślę, że pełno osób się tam pojawi, prawda, Turku?
No, nie mają wyjścia. <laughs> No to może coś wspomnimy. DDW, właśnie DDW. Czym jest DDW? Tutaj no, ciekawa historia, ciekawe w ogóle wszystko, co się potoczyło. Więc DDW, czyli Do or Die Wrestling, jest pierwszą federacją pro wrestlingu w Polsce. No i jest federacją, która sprowadziła ring ze Stanów Zjednoczonych. No i przede wszystkim, co najważniejsze, organizuje galę na żywo. I jedną z tych gali będziecie mogli zobaczyć 14 stycznia 2012 roku w Twardogórze.
Trzeba oczywiście dodać, że DDW posiada jedyną w Polsce szkółkę pro-wrestlingową, gdzie szkolone są młode talenty i wrestlerzy. Jeśli chcesz zostać profesjonalnym wrestlerem, no to oczywiście zapraszamy na treningi i specjalne kursy, a oczywiście wszystkiego możecie się dowiedzieć na oficjalnej stronie DDW. Oczywiście treningi odbywają się pod okiem znanych gwiazd, takich jak na przykład Joe Legend, El Generico i wielu, wielu innych. Naprawdę To jest coś wspaniałego, niesamowitego, więc gorąco zachęcamy, bo w ogóle zobaczyć takiego kogoś, taką gwiazdę na żywo jest czymś niesamowitym, a co dopiero mieć z nim trening to już coś niesamowitego, naprawdę, wspaniała rzecz. Don Royd jest głównym trenerem i każdy trening prowadzony jest pod jego okiem.
<laughs> Pojawimy się może kiedyś na treningu. Może na pewno, ale to jeszcze <laughs> daleka droga. Może trochę historii Federacji Do or Die Wrestling. Powstała ona w 2009 roku z inicjatywy Dona Royda. Amerykański wrestler, myślę, że tutaj jest znany przez Polaków jak najbardziej. I DDW działa już od ponad 3 lat. No i odbyło się już 5 gal. Koniec Świata będzie szóstą galą spod Federacji DDW. I za każdym razem pojawiało się więcej widzów. Oczywiście DDW zaczynało od małej ilości widzów, no około 150, 200, nie potrafię dokładnych danych, tutaj nie znam. I z gali na gali było coraz ich więcej. Tak jak powiedziałem wcześniej, odbyło się 5 gal. Bardziej coraz lepsze emocje, coraz większe emocje przede wszystkim. Fani byli zadowoleni. No i droga otwarta jak najbardziej na szóstą galę DDW. Odbędzie się ona, tak jak wcześniej powtarzaliśmy już wielokrotnie, 14 stycznia 2012 roku w Twardogórze. Trzeba tutaj także podkreślić, że nie tylko zagraniczni, ale tutaj mamy polskich wrestlerów. Polscy zawodnicy naprawdę bardzo dobrze sobie radzą w ringu. Widać, że szkółka DDW no, się nie obija i jadą pełną parą. I widać efekty, co jest bardzo ważnym faktem. No może tak mówimy o DDW, mówimy o DDW, ale co sami z Droopsem będziemy mówić o tej federacji?
Nie no, gdzie?
Bez sensu.
Trzeba przedstawić naszego gościa. To jest nasz obowiązek, bo naprawdę mamy kogoś specjalnego.
Nie ma lepszego od pana Pawłowskiego. Nazywam się pan Pawłowski i jestem promotorem DDW, mesjaszem polskiego pro wrestlingu, szefem wszystkich szefów, a także...
Pionierem polskiego pro wrestlingu oczywiście.
No widzę, że panowie się postarali i odrobili pracę domową. Witam wszystkich serdecznie. Pan Pawłowski, do dyspozycji.
Co do tej pracy domowej to nie mieliśmy wyjścia, ale dobrze. Może od razu zaczniemy z pierwszym pytaniem. Taki pewny siebie pan Pawłowski, dobrze?
Jak zwykle.
To pozytywnie, pozytywnie trzeba przyznać. Gala DDW Koniec Świata zbliża się do nas wielkimi krokami. Zaledwie dzieli nas od tego już kilka dni. Jak zauważyliśmy, przygotowania do walk i do gali zaczęły się już pełną parą i od kilku tygodni mogliśmy obserwować pojawianie się prom zawodników oraz pana Pawłowskiego.
Także pan Pawłowski powiedział parę słów. Nie, mam nadzieję, że zobaczyliście promo pana Pawłowskiego. Może przybliżę, nie obrazi się może pan na mnie, tak?
Nie, nie obrażę się, słucham, proszę bardzo, bardzo lubię o sobie słuchać.
Aha.
Szczególnie jeśli to są dobre rzeczy.
Jak pan wspominał, chce pan być mistrzem DDW International. Jak wiemy, Kamil Aleksander obecnie jest pretendentem do pasa.
Joe Legend, czyli właściciel pasa.
No, boryka się tutaj z kontuzją i nie może wystąpić na gali. A pan już założył z góry, że Kamil wygra pas i ma oddać panu pas w swoje ręce. W pana ręce. Ha. I co pan uważa? Komu Kamil zaufa? Kogo posłucha? Co się stanie?
Sprawa jest dla mnie absolutnie prosta. Jeżeli Kamil Aleksander ma chociaż odrobinę oleju w głowie, a mam nadzieję, że ma, to po prostu odda mi pas. Tu nie chodzi o to, że ja chcę być mistrzem DDW International. DDW to moja federacja, to ja rządzę, to ja wszystko ustalam i po prostu pas DDW musi wrócić w moje ręce, ponieważ on po prostu należy do mnie. Zresztą Kamil Aleksander dobrze wie, że jeżeli chce osiągnąć sukces, jeżeli chce osiągnąć międzynarodowy sukces, musi podejmować mądre decyzje, a nie ma w tym momencie nic lepszego niż podjąć współpracę z panem Pawłowskim. Jeżeli Kamil Aleksander wie, co dla niego dobre, będzie wykonywał posłusznie moje rozkazy, a na dłuższą metę to mu się opłaci. Jednak następna gala to nie tylko czas Kamila Aleksandra, to nie tylko czas pana Pawłowskiego. Na następnej gali DDW, Koniec Świata, jak zawsze będzie wiele, wiele atrakcji. Także przyjdźcie i przekonajcie się sami. Warto.
No więc jak słyszeliśmy, Kamil nie ma wyjścia i musi oddać pas, który powinien trafić w jego ręce, tak? Pan Pawłowski już na niego czeka.
Wykluczam wszystkie inne możliwości. Kamil Aleksander zdecydowanie musi zostać mistrzem, ponieważ tak zostało zapisane w moim planie, a mój plan to rzecz najważniejsza, mój plan to rzecz nadrzędna. Wszystko, co mówię, staje się faktem. I tak Kamil Aleksander musi wygrać swoją walkę, a potem musi pokonać Joe Legenda i oddać mi pas.
Oj, to będzie jednak wielkie wyzwanie dla młodego polskiego zawodnika, ale trzymamy kciuki, tak?
Tak musi się stać.
Wierzę w niego. Poczynił ogromne postępy i jeżeli tylko będzie potrafił się odpowiednio zachować, to wróżę mu wielką karierę, wielką przyszłość w wrestlingu.
No więc Kamil musi wziąć się w garść i skopać swojego przeciwnika, że tak potocznie powiem. Kolejnym wydarzeniem, jakie zostało zapowiedziane na galę, jest pojedynek Rob Cage versus Mr. News. Prawdopodobnie najbardziej znienawidzony wrestler zmierzy się z byłym mistrzem wagi ciężkiej szkockiej federacji SWE. Kto tutaj wykaże się lepszym przygotowaniem do swojej walki?
Ciężko powiedzieć, tak na pewno Cage, jak i Mr. News są naprawdę znakomitymi zawodnikami, inaczej nie zaprosiłbym ich na galę DDW. Jednak mimo wszystko liczę na Cage'a. Cage jest człowiekiem, który jest bardzo podobny do mnie. Ma podobny charakter, ma podobny twardy charakter, nie daje sobie dmuchać w kaszę i dlatego jeśli miałbym typować, to typowałbym na niego. A co się wydarzy? No naprawdę, naprawdę ciężko, ciężko powiedzieć. Szkocja wyprodukowała naprawdę bardzo wielu znakomitych zawodników. SWE jest naprawdę fantastyczną federacją. Prawie tak doskonale DDW. Między innymi SWE wywodzi się Kevin Williams, który jest moim bliskim przyjacielem, a zarazem katem Jędrusia Bułecki, co mam nadzieję wprowadzi w życie 14 stycznia 2012 roku.
Tutaj twarde zasady pan stawia.
Jestem bezkompromisowy i to właśnie dlatego doszedłem na szczyt. Mnie nie interesują półśrodki.
Tak, dobrze powiedziane, trzeba przyznać. Kurczę, no mówię, tutaj zawodnicy nie mają łatwo, jak widzę.
Nikt nie mówił, że będzie łatwo. To jest wrestling, nie balet.
No tak, trzeba być mocnym i silnym. No, jeśli DDW ma takiego promotora wspaniałego, no to pnie się ciągle w górę. Już wcześniej mówiliśmy o tych sukcesach. No i kolejna gala, czyli Koniec Świata, zapowiada się równie świetnie, a nawet może i lepiej. Kamil Aleksander na tej gali także stanie w ringu, aby sprawdzić się ze swoim tag team partnerem Omenem przeciwko drużynie Dona Royda i Big Van Waltera. Czy Kamil Aleksander podejmie dobrą decyzję i poradzi sobie w tym pojedynku ze swoim partnerem Omenem?
Prawda jest taka, że od czasu, kiedy Kamil Aleksander wygłosił swoje promo, nie miałem z nim żadnego kontaktu. Bardzo mi się to nie podoba, ponieważ kiedy pan Pawłowski dzwoni, to druga osoba odbiera. A Kamil Aleksander? On nie odbiera. Mam nadzieję, że najpóźniej w dzień gali Kamil da mi swoją odpowiedź i że odpowiedź będzie twierdząca. W takim wypadku pomogę mu dojść na sam szczyt. Jeśli chodzi o jego tag team z Omenem, cóż, zarówno Kamil, jak i Omen to doskonali zawodnicy. Co prawda nie podobno teraz powiem, ale Big Van Walter i Don Royd też. Dlatego spodziewam się bardzo wyrównanego pojedynku.
Zobaczymy. Kamil Aleksander chce udowodnić, że jest pretendentem do pasa mistrzowskiego, zasłużonym pretendentem do pasa mistrzowskiego. Powinien się bardzo postarać i powinien zaufać Omenowi. Ciężkie, ale taka jest prawda.
No i znowu widzimy, że Kamil Aleksander jakoś nie jest pokornym człowiekiem, więc chyba nie będzie łatwo z nim się dogadać, jeśli chodzi o różne sprawy, między innymi o ten, właśnie o to oddanie pasa.
Jeśli wie, co dla niego dobre, podejmie odpowiednią decyzję.
Myślę, że nie jestem jedynym, który oglądał promo Kamila Aleksandra i powiem szczerze, że tu pan będzie miał, no, Kamil taki niezdecydowany jest do końca, nie wie, co zrobić, nie wie, w którym kierunku iść, komu zaufać, kogo posłucha. No tu jest bardzo ciekawe, dlatego zapraszamy na tą galę, bo myślę, że tutaj się dużo rzeczy wyjaśni.
Ja także zapraszam. I jedno, co jest gwarantowane na 100%, to wielkie emocje, no i niezapomniane widowisko.
Tutaj wspomniał pan o Don Roydzie. Właśnie Don Royd był kolejnym, który chciał odpowiedzieć na kilka pytań. I zrobił to właśnie w swoim promie, w którym dowiedzieliśmy się kilka ciekawych faktów. Doskonale widać, że jest on dość stanowczym zawodnikiem DDW. Panie Pawłowski, nie wyraziłeś zgodę na jego drugą walkę na gali Koniec Świata. On miał dołączyć do Jędrusia Bułeczki, który ma zmierzyć się właśnie z Kevinem Williamsem i jego tajemniczym partnerem. Pan stanął na drodze Dona Royda i nie będziemy mieli przyjemności zobaczyć tego pojedynku. Czy to był dobry ruch z pana strony, czy jednak pan Pawłowski się pomylił?
Pan Pawłowski nigdy się nie myli. Zacznijmy od tego. Don Royd doskonale wiedział, że ma zabukowaną walkę tego dnia. Jędruś Bułecka też o tym wiedział. Prawda jest taka, że Jędruś Bułecka, mimo że w ringu nie można odmówić mu zacięcia i determinacji, nie jest zbyt bystry. Prawda jest taka, że Jędruś Bułecka wiedział, jak to wszystko wygląda, wiedział, że Don Royd tego dnia nie będzie dostępny, ale mimo wszystko zdecydował się go poprosić. Don Royd w dobroci swego serca znalazł innego partnera dla Jędrusia. I cóż mogę rzec? Jestem przekonany, że w takiej kombinacji, czyli Kevin i jego partner oraz Jędruś i jego partner, zawodnicy, którzy nie zostaną ogłoszeni, aczkolwiek są to zawodnicy z najwyższej półki. Myślę, że to będzie naprawdę bardzo ciekawy pojedynek i mimo, że bardzo bym chciał, żeby kariera Jędrusia Bułecki zakończyła się już po tej walce, Będę na pewno z przyjemnością oglądał tę walkę, bo sam jestem ciekaw jej rezultatu.
Czyli pan Pawłowski nam nie zdradzi tych dwóch tajemniczych zapaśników, którzy będą rywalizować w tym meczu tag teamowym.
Nie, nie. Jak powiada staropolskie przysłowie, im mniej wiesz, tym dłużej żyjesz.
No dobrze, ciekawość to pierwszy stopień do piekła, tak też się mówi, więc tego się trzymajmy.
Też można.
No właśnie, zostały ujawnione zaledwie 3 walki. Czy na tym zakończy się świetnie zapowiadana gala DDW w Twardogórze?
Skądże znowu? To, w jaki sposób ogłaszamy walki, które walki ogłaszamy, kiedy je ogłaszamy, to nasza wewnętrzna polityka DDW. O tym decyduję ja i mam ku temu doskonałe powody. Prawda jest taka, że DDW od zawsze zapewnia widowisko na najwyższym poziomie. Te trzy walki, które zostały ogłoszone, to tylko przedsmak tego, co będzie miało miejsce na gali DDW Koniec Świata. Prawda jest taka, że DDW zawsze oferuje widowisko na najwyższym poziomie. I ci właśnie zawodnicy zapewnią fanom DDW, publiczności zgromadzonej w Twardogórze, widowisko, jakiego nikt nigdy nie widział. To jest obietnica.
Właśnie pan wspomina DDW, Koniec Świata, 14 stycznia 2012 rok. Może powinniśmy się jednak skupić na tej gali, najbliższej gali DDW, ale może odstąpmy trochę od tego tematu końca świata. Tak jak wspomniał na samym początku audycji coś o szkółce, o treningach DDW. Może pan Pawłowski zabierze trochę głosu. Czy szkółka DDW ma potencjał, aby wypromować nowe odkrycia polskiego profesjonalnego wrestlingu?
Pan Pawłowski z przyjemnością zabierze głos w tej sprawie. Jeśli chodzi o szkółkę DDW i o potencjał zawodników, kiedyś adeptów, obecnie już zawodników, pełnoprawnych wrestlerów i kandydatów na wielkie gwiazdy europejskiego i światowego wrestlingu, jestem naprawdę pod wrażeniem i mówię to zupełnie szczerze. Nie każdego z nich lubię, nie każdego z nich szanuję, ale pewne rzeczy trzeba doceniać, pewne rzeczy widać gołym okiem. Zawodnicy jak Kamil Aleksander, zawodnicy jak Jędruś Bułecka, jak nawet Klarys znienawidzony przeze mnie. To są naprawdę... Kurczę, to są naprawdę utalentowani wrestlerzy i oni mają wielką przyszłość w tym biznesie. I wydaje mi się, że zaraz za nimi jest kolejna grupa utalentowanych zawodników, którzy naprawdę są o krok od tego, żeby rozpocząć swoją karierę, karierę, która może zakończyć się na samym szczycie. Jestem przekonany, że z moją pomocą wielu z nich dojdzie na sam szczyt DDW, a potem jeszcze dalej.
A ja zadam takie od siebie pytanko. Czy pan Pawłowski uważa, że gdyby taki Turek i Droops dołączyli tam do szkółki i zaczęli się wszystkiego uczyć, to zrobiliby karierę i staliby się wielkimi gwiazdami?
<laughs> <laughs> To pytanie to żart, czy... Nie, prawda jest taka. Żeby zostać wrestlerem, trzeba mieć wiele cech. Najważniejsza jest mimo wszystko pasja, najważniejsze jest oddanie. I jeżeli Turek i Droops, mój Boże, świetne ksywy, naprawdę chłopaki, jesteście moimi idolami. Jeśli chodzi o wasze dołączenie do DDW, czy dołączenie do DDW kogokolwiek innego, myślę, że każdy powinien spróbować, bo jeśli nie spróbuje, będzie tego żałował do końca życia. Wiem, że wielu zawodników, także tych, których obecnie można oglądać na galach DDW, właśnie tak do tego podeszło, że kurczę, no chciałbym spróbować, to może być ten czas, to może być ten moment. I rzeczywiście spróbowali, okazało się, że to jest to, do czego są stworzeni, że to jest to, w czym są naprawdę dobrzy i to jest to, z czym mogą wiązać swoją przyszłość. I dlatego kwestia jest taka, nie widziałem was w akcji, nie znam was, ale jeżeli chcielibyście to traktować na poważnie i podeszlibyście do tego na poważnie i dalibyście z siebie 110%, czemu nie? Prawda jest taka, że szkółka DDW jest otwarta dla wszystkich i zapraszamy wszystkich. Wszystkich, którzy czują się na siłach, którzy chcą spróbować, którzy chcą spełnić swoje marzenie, którzy chcą wejść do ringu i robić swoje.
Myślę, że musimy jednak spróbować tego kiedyś. Jak tutaj pan Pawłowski powiedział, jest szansa, że ktoś, jakiś młody adept, który przyjdzie się szkolić, zostanie wielką gwiazdą, więc tutaj myślę, że
Tak, teraz, tak, prawda jest taka, że obecnie zawodnicy, którzy są absolwentami szkółki DDW, robią naprawdę wielką karierę i robią wielką karierę nie tylko w Polsce, ale i za granicą. I trzeba przyznać, że naprawdę znaleźli swoją rzecz, znaleźli swoją niszę i sprawdzają się w tym, co robią. I tak jak mówię, nie każdego z nich muszę lubić, ale doceniam ich wkład pracy, doceniam to, że coś zrobili i że teraz robią coś dalej i że jest w tym potencjał.
Tak jak pan wspomniał, każdy ma równe szanse, wygląda na to. Od każdego to samego zależy, czy bierze to na poważnie, czy chce, aby dążyć w tym kierunku, czy to tylko po prostu takie swoje widzimisię. No tak jak pan powiedział, tu pasja się jak najbardziej liczy i zamiłowanie do tego sportu i to, kim się chce być w życiu, bo zostanie wrestlerem.
Tak, i każdy, i tak jak mówisz, przepraszam, że przerywam, zresztą nie muszę przepraszać.
Jeśli chodzi o to, że każdy ma równe szanse, prawda jest taka, że tylu, ilu jest ludzi na świecie, każdy jest inny, każdy jest w czymś innym dobry, każdy ma inny talent. I tak naprawdę to, że ludzie są inni, że ludzie w jednym są lepsi, a w jednym są gorsi, to jest jak najbardziej zaleta. Dlatego jeżeli dana osoba ma wątpliwości, jeżeli w tym momencie słuchasz pana Pawłowskiego i zastanawiasz się, kurczę, czy to jest dla mnie? Odpowiedź brzmi, spróbuj, a dowiesz się, czy to jest dla ciebie. Wielu spróbowało, wielu dowiedziało się, że to jest właśnie to.
Więc niczego nie zdołacie siedząc przed komputerem, słuchając tego i a nie, może sobie coś ubzdurałem, nie, nie idę. Nie, po prostu znajdźcie sobie chwilę, powiedzcie sobie, może dam radę sprawdzić, lepiej sprawdzić, lepiej spróbować, niż później żałować, jak się to powiada. No i po prostu przyjść, zobaczyć, czy to jest dla was, czy czujecie się na siłach. Są dobre i złe momenty, no na pewno będzie raz gorzej, raz lepiej. Raz lepiej, więc tutaj no nie można się załamywać, trzeba być twardym do tego sportu, tak ja widzę tą sprawę.
Tak, prawda jest taka, że w żadnym wypadku nie jest to coś łatwego, nie jest to coś, co przyjdzie samo i przyjdzie błyskawicznie, ale satysfakcja, jaką wyciąga się z udanych treningów, a potem z debiutu, a potem z sukcesów osiąganych w ringu, jest nieporównywalna z niczym innym. I wydaje mi się, że ktokolwiek oglądał kiedyś wrestling, nie wierzę, że był ktoś, kto obejrzał to, kto był fanem i w pewnym momencie nie powiedział, kurczę, chcę to robić. I 99,9% osób nic z tym więcej nie robi. A może właśnie powinno być tak, że powinno coś się w tym kierunku zrobić, bo może to jest właśnie to. Ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli ktoś przychodzi na trening, to wie, po co tam jest. I jeżeli ktoś czegoś pragnie, jeżeli ktoś naprawdę wierzy w sukces, jeżeli ktoś naprawdę chce coś osiągnąć i wie, że to jest dla niego po prostu priorytet i sprawa naprawdę ważna, to to osiągnie. Mówi się, że chcieć to móc. DDW i pan Pawłowski są tego najlepszym przykładem.
Tak, mówi się też, że marzenia się spełniają, ale też trzeba dać coś od siebie, więc gorąco zachęcamy. Spróbujcie.
Marzenia się spełniają, to prawda. No chyba, że jest się przeciwnikiem pana Pawłowskiego. Wtedy koszmary się spełniają. <laughs>
Są marzenia i koszmary. A czy trafimy na pana Pawłowskiego, to już tylko i od nas zależy.
Tutaj trzeba uważać, żeby nie wejść w drogę, to będzie ciężko.
Nie będzie taryfy ulgowej.
Dokładnie. Więc tutaj na treningach uczy się akcji ringowych oraz właśnie tych kontaktu z kamerą. Więc może coś pan powie na ten temat.
Prawda jest taka, że treningi są na tyle złożone i składa się tyle elementów, że tego nie da się tak po prostu opisać. To, co dzieje się w ringu, jest równie ważne jak to, co dzieje się poza nim i ktokolwiek chce się przekonać, o czym mówię, zapraszam na trening.
DDW, koniec świata, końcem świata, ale co dalej z federacją? I czy federacja ma jakieś kolejne plany na jakieś kolejne gale i miejscowości, które się odbędą?
Jak najbardziej. DDW cały czas działa. DDW działa dzień i noc. Zarówno ja, jak i cały mój sztab pieczołowicie szuka kolejnych miejsc, szuka kolejnych możliwości, szuka kolejnych okazji, żeby zaprezentować szerokiej publiczności ten fenomen, jakim jest pro wrestling. I oczywiście, czego możecie się spodziewać, nie podam wam żadnych konkretów, ale mogę powiedzieć, że prace cały czas trwają i że DDW w najbliższym czasie będziecie mogli widywać i będziecie mogli o nim słyszeć częściej.
Tutaj bardzo dobra wiadomość. Tutaj dla wszystkich fanów w Polsce, którzy mają ochotę się wybrać na DDW. A myślę, że tutaj powinniście się przekonać, jeżeli nikt jeszcze nie miał okazji być, nie miał przyjemności być na gali DDW. Myślę, że powinniście się pojawić w tym Twardogórze. Naprawdę dojazd nie jest zbyt trudny. Więc tutaj myślę, że DDW w Twardogórze jak najbardziej otworzy wam drogę i będziecie mieli chęć przyjechać na kolejną galę DDW. Tak jak pan Pawłowski zapowiedział, że mamy się czego spodziewać i możemy się z tego faktu jak najbardziej cieszyć, bo będziemy widywać DDW na żywo w ringu coraz częściej.
Mhm. Zapraszam wszystkich serdecznie, bo to jest tak naprawdę jedyna okazja, żeby dowiedzieć się wprost, na własne oczy, że nie ma lepszego od pana Pawłowskiego. <laughs> No i są inne atrakcje też, prawda? <laughs>
No tak, zobaczyć pana Pawłowskiego na żywo to <laughs> naprawdę coś niesamowitego i przez to Turek i Droops również pojawią się w Twardogórze już za niecałe 2 tygodnie. Wy też tam musicie być obowiązkowo.
To jest obowiązek niczym obowiązek ucznia, niczym obowiązek żołnierza. Tutaj trzeba się pojawić na gali w Twardogórze.
Tak, to jest obowiązek każdego fana pro wrestlingu, to jest obowiązek każdego, kto w ten jeden dzień w tygodniu chce się niesamowicie bawić, chce przeżyć prawdziwą huśtawkę emocji i chce zobaczyć coś, czego nigdy nie widział i czego nigdy nie zapomni.
To trzeba przyznać, że ogromnym plusem jest właśnie, że to jest weekend. Gala odbędzie się w weekend 14 stycznia, właśnie w sobotę. Więc tutaj nie powinno być problemu z jakimiś zaległościami, czy z opuszczeniem jakichkolwiek zajęć, więc myślę, że można poświęcić, jeżeli nawet się ma zajęcia, to należy poświęcić ten jeden dzień na galę DDW Koniec Świata w Twardogórze już 14 stycznia 2012 roku.
Zgadzam się. Jak na prowadzących z tak oryginalnymi <laughs> ksywkami nawet sensownie da się z wami porozmawiać.
Dobrze, my już rezerwujemy z Turkiem bilety, mamy nadzieję, że wy też już to robicie. Nie ma na co czekać. Rezerwować, bo naprawdę gwarantowane są niesamowite emocje i będzie co wspominać.
My postaramy także się zebrać jak najwięcej znajomych, którzy się wybiorą z nami na galę, więc tutaj myślę, że dołączycie do nas i także spotkamy się już 14 stycznia w Twardogórze.
Mhm. I wspólnie odśpiewacie hymn. Śpiewają miasta, śpiewają wioski, że wciąż najlepszy jest pan Pawłowski. <laughs>
Myślę, że to już na tyle w sprawie gali DDW Koniec Świata. Do zobaczenia, do usłyszenia już 14 stycznia w Twardogórze. Na dzień dzisiejszy to dla Was tyle. To była 39. audycja Turka i Droopsa. Zapraszamy na oficjalną stronę Do or Die Wrestling. Zapraszamy na naszego bloga, na nasz kanał YouTube, na Facebooka, na fanpage. I dziękujemy za wysłuchanie tej audycji. I tak jak wspominaliśmy wcześniej, mam nadzieję, że spotkamy się 14 stycznia w Twardogórze na gali DDW Koniec Świata.
Ja tam będę. Bądźcie i wy.
Dziękujemy serdecznie naszemu gościowi, panu Pawłowskiemu. Dziękujemy, że pojawił się pan na naszej audycji. Jesteśmy niezwykle zaszczyceni.
Chciałbym móc powiedzieć to samo. Powiem tylko dziękuję.
Mam nadzieję, że wkrótce także się usłyszymy za mikrofonami audycji Turek i Droops. To może pan potraktować jako kolejne zaproszenie na naszą audycję.
Z wielką przyjemnością przyjmuję owo zaproszenie i widzimy się 14 stycznia 2012 roku w ringu.
W ringu. Więc panu
W ringu.
Pawłowskiemu mówimy do zobaczenia w ringu, a wam życzymy szczęśliwego nowego roku 2012. Do zobaczenia 14 stycznia i do usłyszenia do kolejnej audycji Turka i Droopsa.
Pan Pawłowski serdecznie pozdrawia wszystkich słuchaczy audycji Turek i Droops, no i oczywiście wszystkich fanów DDW. Pozdrawiam.